Za doładowanie konta moglibyśmy dać bobra, który zna tysiąc bitów. Ale pomyśleliśmy, że lepsze będzie tysiąc es em esów do wszystkich sieci. trzydzieści sześć i sześć.
O, ma pan klimatyzację.
No i składane tylne siedzenia.
Teraz Matiz z prawdziwie ekscytującym wyposażeniem dodatkowym. Daewoo. Wybór z przyszłością.
Wyprane w Perwollu. Perwol, żeby wełna była zawsze jak nowa.
Czy jest Alpen Gold Nussbeiser?
To już ostatni. trzy dwadzieścia.
Dam dziesięć.
Dwadzieścia.
Trzydzieści.
Krawat? Yy, krawat.
Zegarek.
Komórka. Po raz pierwszy. Skuter. To ja? Milion pięćset sto dziewięćset. Sprzedane.
Alpen Gold Nussbeiser to pyszna mleczna czekolada z mnóstwem całych orzechów laskowych. Czego się nie robi dla Nussbeisera? Alpen Gold. Uśmiechnij się.
Z przyjemnością zapowiadam aż osiemdziesiąt siedem procent ludności w zasięgu czterech wyżów komórkowych. Niewielki Siemens wypogodzi plażowe torebki. Motorola z wapem rozchmurzy korzystających z internetu. Ericsson z klawiaturą do es em esów oświeci młodzież, a uczulonym na technikę ulży głośno mówiący starzym. Jak mówią starzy górale, jaki pop, taki rok. Życzę Państwu dobrego wyboru na cztery popy roku.
Pop łączy z ludźmi po Polsce całej.
Żubr występuje w puszczy.
Że w muzeum można spotkać się z niezłą sztuką. A nawet z trzema. Wszystkie wpadły mi w oko, ja im też. I tak bez problemu miałem na wejściu jeden numer, ale chciałem więcej i długo nie musiałem czekać. Z drugą złapałem kontakt dwa miesiące później. I wtedy poczułem, że trzecia to tylko kwestia czasu. I rzeczywiście sam mogłem się przekonać, że cierpliwość popłaca.
Im dłużej w popie, tym więcej lepszych numerów i piętnaście groszy za minutę. Sprawdź, ile ich możesz mieć.
Kocham polską gościnność, tylko mój żołądek tak cierpi.
Zgagę, ból, niestrawność skuteczniej usuwa Ranimax sto pięćdziesiąt. Tabletki powlekane z podwójną dawką ranitydyny.
Działa do dwunastu godzin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ranimax sto pięćdziesiąt. Ten to potrafi.
Znowu te plamy. Bez żony bieda.
Po co ci żona? Wystarczy dobry proszek.
Jeśli dobry, to Pollena dwa tysiące.
To pani?
Ja jestem kobieta pracująca. Żadnego prania się nie boję. Oj, dzieci, dzieci. Kobiety pracujące piorą teraz w Pollenie dwa tysiące.
Ojciec prać.
No właśnie, prać, ojciec prać.
Dziadek.
Nie szkodzi. To proszek dla wszystkich. Uniwersalny. <laughs>
Pollena dwa tysiące. Duży efekt małym kosztem.
Jak dorwę tego, który wymyślił ośmiu pancernych i dwa psy, to mu nogi powyrywam z...
Przepraszamy, ale w heyah ładujemy podwójnie. Kup starter, doładuj konto, a my podwoimy twoje doładowanie.
Heja!